Usiądźcie na chwilę. Moi drodzy, tak sobie myślałem, że w taki dzień jak dzisiaj, kiedy rozpoczynamy nowy rok, no to fajnie by było jakoś skoncentrować się na jakichś życzeniach na tym kazaniu. Ale potem się okazało, że mam nie lada problem, no bo jak patrzę sobie wstecz kilka lat i życzenia, które sobie składałem z moimi znajomymi, z moją rodziną, no to parę lat temu życzyliśmy sobie, oby kolejny rok nie był gorszy, bo było trudno. A potem się okazało, że przyszła pandemia. Więc po roku składamy sobie życzenie, mówimy, no to ten kolejny, byle nie był gorszy. Ale się okazało, że się nie skończyła. Potem rok temu składamy sobie życzenie i mówimy, no byle kolejny, już nie był gorszy. A dwudziestego czwartego lutego i znowu jest jeszcze gorzej. Więc dzisiaj tak sobie myślę, nowy rok, że, że nie wiem, jakie życzenia złożyć, ale że taka Ewangelia, która mi przychodzi do głowy, to jest taka Ewangelia, pewnie pamiętacie, o pannach, które czekają na oblubieńca. I tam się mówi, że są panny roztropne, że, że są panny głupie, ale tak mi się wydaje, że tak chyba trochę jest teraz. Że to jest taki czas, kiedy my siedzimy w ciemności, tak jak te kobiety. Siedzimy w ciemnościach. I może być tak, że mam w głowie znużenie, że mam w głowie dużo wątpliwości, że w ogóle nie wiem, czy ten oblubieniec, czy ten Bóg, on w ogóle przyjdzie, nie przyjdzie, jest obecny, czy nas porzucił, a może go w ogóle nie ma. I myślę, że to, co bym chciał nam zostawić, to bym chciał, żebyśmy, każdy z nas miał przynajmniej jedną lampę, a myślę o takich trzech lampach, które warto mieć na ten czas, na ten czas ciemności. Pierwsza. Jest taka lampa, która sprawia, że człowieka naprawdę nie są w stanie przynieść, przygnieść ciemności każdego dnia. Nie są nas w stanie przygnieść ciemności naszej codzienności. Jest taka lampa, że jak ją mam, to wiem, do czego to wszystko zmierza. To wszystko, co się dzieje. Wiem, do czego to zmierza, jak mam tę lampę. I to nie chodzi o to, że mam jakieś myśli katastroficzne, ale jest we mnie takie, no takie wyczekiwanie. Jest we mnie takie wyczekiwanie. Jest na mnie też taka, jest jakby szukam w codzienności takich momentów, kiedy jest we mnie radość. Radość, bo wiem, że już się zbliża.
Wiem, że już jest za chwilę, że za chwilę nadejdzie. Mam taką lampę. Kiedyś, jak starałem się zrozumieć, jakby o co chodzi, to przyszedł mi do głowy taki, takie porównanie, że zobaczcie, tu chodzi trochę o taki nasz duchowy internet. Chodzi o taki duchowy internet. Czym jest internet? Internet sprawia, że jeden komputer jest w stanie się połączyć z drugim komputerem. Nawet mimo tego, że są odległe od siebie o długie kilometry. To są łączności. To robi internet. A to jest taka lampa, która jest w stanie sprawić, że my tutaj na Rakowieckiej sześćdziesiąt jeden możemy być w łączności z tym, co będzie w przyszłości. Chodzi o taką lampę. Nie o lampę, która nas będzie łączyć w, jakby w, między, w odległości, ale to chodzi o taką lampę, która będzie nas w stanie połączyć z tym, co się dzieje w przyszłości. Co się stanie, czego będziemy świadkami w przyszłości. Chodzi o taką lampę. Jak się ta lampa nazywa? Jak się ta lampa nazywa? Ta nazwa, ta lampa ma bardzo prostą nazwę i każdy z nas ją dobrze zna. To jest nadzieja. Ta lampa to jest nadzieja. Duchowy internet, który sprawia, że jesteśmy w łączności z tym, co będzie w przyszłości. To jest taka lampa, która nam mówi, że zło nie ma ostatniego słowa. Ona nam mówi, że zło już zostało pokonane, a to, co się stanie w przyszłości, to to się nam ujawni, że ono pokonane zostało. Że mimo tego, że, że nienawiść, że strach, że nieufność będą nas się starać przekonać, że to one wygrały i że dobro i miłosierdzie są słabe, to ta lampa, nadzieja, nam mówi, że ostateczne zwycięstwo należy do przebaczenia i ostateczne zwycięstwo należy do bliskości. Że przebaczenie i bliskość wygrywają z każdą nienawiścią, z każdym strachem i z każdą nieufnością. To daje nadzieja. Jak żyć nadzieją? Jak żyć nadzieją? Myślę, że, że żyć taką świadomością, że to Bóg chce pokonać mój strach, że to Bóg chce pokonać mój smutek, moją ciemność. I ma na to piękny sposób. I ma na to piękny sposób. Jego sposób na to, żeby pokonać mój smutek, mój strach, to jest miłosierdzie. To jest Boży sposób na to, żeby pokonać we mnie tę ciemność, żeby dać mi nadzieję.
Więc gdy doświadczasz przebaczenia, gdy doświadczasz Bożego miłosierdzia, to wtedy ta lampa się zapala. To właśnie wtedy się w tobie zapala nadzieja, gdy doświadczasz Jego miłosierdzia. To jest pierwsza rzecz, pierwsza lampa. Druga. Jest taka lampa, ja mam wrażenie, że Bóg chce ciągle, ciągle nią w nas rozpalać. Jemu na tym bardzo zależy, żeby ona płonęła. Że chce nas przekonać do tego, że nie jesteśmy sami. I ta lampa nas będzie przekonywać, że my sami nie jesteśmy. Że samotność, że poczucie tego, że jesteśmy niechciani, że jesteśmy odrzucani, że jesteśmy rozczarowujący, że to wszystko, co próbuje nam umniejszyć, to nie jest Boże patrzenie na nas. Że to nie są Jego słowa, że to nie jest Jego opinia o nas. Że Jego spojrzenie na człowieka to jest wierność. Że to jest rzecz, która się nigdy nie zmieni. Nigdy. Że Bóg nie jest nas w stanie nas zostawić. Że Bóg nie jest w stanie nas porzucić. Więc jak mam tę lampę, jak mam tę lampę, to we mnie żyje ciągle ta świadomość, że Bóg mnie nigdy nie porzuci, że Bóg jest mi wierny. Że Jego spojrzenie na nas, na nas, to jest, ono jest wielokrotnie lepsze, niż my możemy patrzeć na siebie samych. Najlepszą opinię, jaką możesz mieć o sobie, to Bóg ma jej wielokrotnie lepszą. I On to widzi, On to czuje, On to myśli, patrząc na ciebie. Że o ile ja mogę być ciągle tak podejrzliwy wobec siebie, to w Nim, patrząc na nas, jest nieustanny optymizm. Bóg jest optymistą, patrząc na człowieka. Ta lampa, ta lampa, która sprawia, że ja mam pewność tego, to jest wiara. Ta lampa to jest wiara. Bo wiara, która wynika z tej świadomości, że Bóg nas darzy ciągłym, nieustannym uczuciem i bliskością. Że chociażbyśmy wielokrotnie dokonali największego zła na świecie, takiego nawet niewyobrażalnego, że nawet jeżeli ja nie będę w stanie spojrzeć na siebie w lustrze bez jakiegoś obrzydzenia, to Bóg się i tak będzie cieszyć na mój widok. Bóg się będzie cieszyć i Bóg się cieszy na twój widok. Bóg lubi z tobą spędzać czas. Jak można tę lampę w sobie rozpalić? Albo inaczej, jak On chce tę lampę w tobie rozpalić? W jaki sposób On chce rozpalić i rozpala w tobie wiarę? Ma na to świetny sposób.
Gdy czujesz tęsknotę za Bogiem, gdy czujesz tęsknotę za Bogiem, to ta lampa już płonie. Gdy czujesz tęsknotę za Bogiem, to ta lampa już płonie. I nie chodzi teraz o to, że, że ty masz być pewny, czy On istnieje, żeby Go umieć udowodnić, żeby umieć odeprzeć wszystkie argumenty, które są w, przeciwko Kościołowi, żeby nie czuć rozczarowania Kościołem. To tak naprawdę nie jest ważne. Ale jeżeli jest w tobie tęsknota za Bogiem, to już jest wiara. To wiara już się płonie. Wiara rodzi się z tęsknoty za Bogiem. Nadzieja z miłosierdzia, z doświadczenia przebaczenia. To są dwie lampy. Trzecia, bo każdy wie jaka jest. Nie trzeba zgadywać, ale ona, wiecie, polega na tym, że człowiek jest aktywny. Ta lampa polega na tym, że człowiek jest aktywny, że ja działam. Że wtedy, kiedy mnie dopada lenistwo, wtedy, kiedy mnie dopada acedia, że mi się nie chce nic robić, że mi się nie chce nic robić, że nie wiadomo, jaką drogę w ogóle obrać w swoim życiu, to właśnie miłość mnie zapala do działania. To właśnie ona mnie do działania zapala. Jak Bóg w nas miłość zapala? Jaki Bóg ma sposób? Jaki Bóg ma sposób, żeby nas zapalić miłością? Wtedy, kiedy pragniesz sensu. Wtedy, kiedy pragniesz sensu. Wtedy, kiedy jesteś niespokojny, bo nie wiesz, po co żyjesz. I kiedy ten niepokój jakby ciebie zmusza do tego, żeby wyjść, żeby ruszyć, to to jest właśnie jego sposób, żeby w tobie zapalić miłość. I obojętnie ile masz lat, obojętnie zupełnie ile masz lat, obojętnie co się w twoim życiu wydarzyło, to jesteś powołany do tego, żeby kochać. Jesteś powołany do tego, żeby kochać. Jesteś powołany do tego, żeby służyć. I może to dzisiaj jest ten dzień, może to to jest ten wieczór, żeby się o to zapytać, do jakiej miłości Bóg cię zaprasza. Do jakiej miłości Bóg cię zaprasza. Może to jest ten wieczór, żeby się zapytać, czy ufasz tęsknocie, twojej tęsknocie za Bogiem? Czy ufasz tej tęsknocie? Może to jest ten wieczór, żeby się zapytać, czy chcesz doświadczyć Jego miłosierdzia?